Dzień dobry. Przyjrzyjcie się dobrze, tak wygląda wypoczęty Pertyn. Bo właśnie w ramach urlopu trzepnąłem prawie 3000 km i jeżeli komuś się skojarzy opowiadanie ze starego, bardzo starego kryminału z chińskim detektywem Charlie Chanem o tym, jak listonosz poszedł do lekarza, bo był wyczerpany i w ogóle i lekarz mu kazał w ramach naprawy zdrowia spacerować listonoszowi. No to mniej więcej o to chodzi, że pojechałem na urlop i zrobiłem w ciągu 13 dni prawie 3000 kilometrów i mogę Wam z czystym sumieniem powiedzieć teraz, że ten samochód jest cholernie dobrą propozycją, cholernie dobrym wyborem i jeśli chcecie mieć <coughs> bardzo atrakcyjny wizualnie, awangardowy, w pełni wyposażony we wszystko, co można sobie wymarzyć, samochód z napędem hybrydowym, ale nie Toyotę, to skierujcie swoje kroki do Renault, do dealera Renault. Przy czym, no z mojego punktu widzenia to nie ma znaczenia, czy przejedziecie się modelem Rafale, czy modelem Espace, bo są do siebie bardzo, bardzo podobne. Technicznie są identyczne. Ważne, żeby wziąć do testu ten bardzo ciekawy samochód, który odruchowo, kiedy tylko o nim usłyszałem, spowodował u mnie szczękościsk. No bo nie dość, że ten wywalony w kosmos francuski system hybrydowy, składający się z trzech silników, trzech skrzyń biegów i wszystko to razem, zgodnie ze starymi przesądami, że elektronika i Francuzi to nie jest dobre połączenie. Po czym się okazuje, że cała gama Renault i Dacia jeżdżąca z hybrydami, właśnie tak skonstruowanymi, nie wie, co to awaria, Zapewnia bardzo przyzwoitą dynamikę, bardzo przyzwoitą ekonomiczność, przyjemność z jazdy i przy tym no, nie kaleczy uszu ludzi nie lubiących skrzyń bezstopniowych kompletnym brakiem związku między wyciem silnika a tym, co robi samochód. No bo tutaj są trzy skrzynie biegów, co w sumie daje, uwaga, 10 przełożeń, z czego kierowca zdaje sobie sprawę z 4, ale no istotne jest to, że to działa. A w przypadku tego zespołu napędowego, czyli hybrydy E-TECH 200, czyli tej samej co w Espasie i w Australu, mówimy o również trzech silnikach, trzech skrzyniach biegów złączonych w kupę, ale silnikiem spalinowym jest nie czterocylindrowy wolnossący 1.6, tak jak w innych modelach hybrydowych Renault, a trzycylindrowy 1.2 turbo, który zaskakuje dynamiką. Proszę mi tu już nie oszukiwać. Niestety tempomat ma podobne narowy jak ten w grupie Volkswagena. Nie jest aż tak dobry jak w BMW, chociaż trzeba przyznać, że pod wieloma względami przeskakuje grupę Volkswagena. Ma dokładnie te same funkcje, również tutaj można włączyć funkcję samoczynnego dostosowywania tempomatu samochodu do ograniczeń. Używam tego raczej rzadko, ze względu właśnie na te błędy różnorakie. Niemniej używam, podobnie jak w Skodzie mojej żony, bo jest to najzwyczajniej w świecie wygodne i na tych kawałkach polskich dróg, które są prawidłowo opisane w komputerze, to działa perfekcyjnie. Przewiduje, jakie będzie ograniczenie i dostosowuje się do niego z wyprzedzeniem, tak żeby nie było gwałtownych hamowań, przyspieszeń. No to akurat przeoczył, że jest 100, 80. O, teraz się przystosuje. Więc sercem tego zespołu napędowego jest trzycylindrowy silniczek 1.2, który na szczęście sam praktycznie nigdy nie musi ciągnąć tego samochodu. Czyli nie mamy do czynienia z sytuacją kretyńską, jaką zrobiono sobie w grupie Stellantis, w dawnej grupie PSA, Citroën DS, Peugeot, i Opel, gdzie nawet bardzo duże modele, takie jak Peugeot 508, są ciągnięte przez silniczek 1.2 130 koni, to jest trzycylindrowy. Ten jest trzycylindrowy, 1.2 ma 150 koni, <clears throat> a wspierają go dwa silniki elektryczne o mocy 50 i 64 koni mechanicznych. Współpraca tych trzech zespołów napędowych jest no w przypadku tego zespołu napędowego 1.2 turbo jeszcze nie w 100%. Przepraszam, zrobię sobie trochę jaśniej. O, widzicie, ten dach się elektronicznie przejaśnia lub zaciemnia. To jest bardzo interesujące auto. W każdym razie, o ile w tych wolnossących 1.6 hybrydach Renault zespoły hybrydowe pracują perfekcyjnie, o tyle tu trochę przeszkadza szarpanie. Tak jakby Francuzi jeszcze nie do końca dopieścili kwestię dziury turbinowej po prostu i w momencie, kiedy silnik spalinowy włącza się do gry, to nie dość, że mamy zawahanie przed redukcją biegu, co bardzo wyraźnie czuć, ale jeszcze w dodatku właśnie dochodzi do szarpnięcia. A tego nie powinno być, to jest wstyd. Zresztą powiedziałem już wielokrotnie, napisałem to również w Autoświecie, że to jest mój wybór, taki samochód z tym napędem, ale poczekam jeszcze chwilę, żeby Francuzi dopieścili oprogramowanie zespołu napędowego. Inna sprawa, że po przejechaniu tych prawie 3000 km, jak widzicie, mam średnie zużycie paliwa 6,7. Ono jest wyższe niż kiedy kręciłem pierwszy film o tym modelu, kiedy pojechałem nim tylko na Wyspę Sobieszowską pod Gdańskiem i z powrotem. I uzyskałem wówczas 6,2 do 6,5, ale tam był tylko jeden krótki odcinek jazdy po autostradzie A2, czyli z prędkością do 140 kilku kilometrów na godzinę i z dużymi, agresywnymi zrywami. A poza tym była to siódemka, czyli ekspresówka, w związku z czym zespół napędowy nie dostał tak bardzo po pupie jak teraz. Bo w te moje 3000 prawie kilometrów urlopu Wchodziły ekspresówki polskie, ekspresówki do Wrocławia, autostrada do i z Poznania, autostrady i ekspresówki w Niemczech, drogi klasy B i C w Polsce, drogi klasy B, a może i C w Niemczech, a nawet po idiotycznej pomyłce nawigacji kilkanaście kilometrów szutrowej drogi dojazdówki do budowy. Więc naprawdę było bardzo wszechstronnie. Auto, jak widzicie na zdjęciach, jest paskudnie zakurzone, wręcz brudne, obrzydliwie momentami, w środku bardzo. W związku z tym, że no właśnie przyjechałem z urlopu i natychmiast śpieszę opowiedzieć Wam o wrażeniach. A wrażenia są takie. Pomijając to szarpanie, które notabene można samemu ominąć przez umiejętne operowanie pedałem gazu, czyli jeżeli jedziemy spokojnie, w ogóle tego możemy nie zauważyć, nie natknąć się na takie zjawisko. Natomiast jeżeli będziemy jeździli agresywnie, brutalnie, gwałtownie przyspieszali, szarpanie się pojawi. Ale co z tego, skoro auto było w każdej chwili fantastycznie gotowe do współpracy. Nigdy nie próbowało mi się stawiać. Przez te 13 w sumie dni jazdy i mnóstwo jeżdżenia. Raz miałem nieprzyjemność pod tytułem, że system nie połączył się natychmiast z moim smartfonem. Raz. Przy czym wystarczyło podłączyć kabel i problem znikł natychmiast. Nie wiem nawet, czy to nie był problem bardziej z telefonem niż z samochodem, bo telefon był bardzo, bardzo rozgrzany. No, leżał na słońcu. Generalnie wiecie, o co chodzi. Żadnych problemów z samochodem. Listonosz, który poszedł na spacer i zaliczył Wrocław, który do niedawna uważałem za jedno z najobrzydliwszych dla gościa miast w Polsce. Gorzej oceniam tylko Łódź. Oceniałem. A w tej chwili Wrocław okazał się już miastem, które nagle ma gospodarza. Nagle tam się zaczyna dziać, tam się zaczyna coś robić takiego, żeby i mieszkańcy, i goście, i turyści, i ci, co wpadają w biznesie, Czuli się po prostu dobrze. Tam wszystko teraz jest takie, jak być powinno i dalej się rozwija. Miasto zrobiło się czyste. Część z najgorszych ulic poprawiono. Naprawdę z olbrzymią przyjemnością byłem we Wrocławiu. Następnie pojechaliśmy do Gubina, a konkretnie do niemieckiej części, do Guben, gdzie mieści się centrala i fenomenalne laboratorium, fenomenalne również multimedialne zaprezentowanie wszystkiego tego, co ma do pokazania plastynarium. Wiem, że dla bardzo wielu ludzi to, czym się zajmuje ta firma, jest absolutnie nie do przyjęcia, bo chodzi o tworzenie preparatów anatomicznych. Głównie ludzi, ale zwierząt również. To było prezentowane w Polsce w kilku miejscach na wystawie pod tytułem Bodies, ciała. Wiem, że to jest dla wielu, tak jak powiedziałem, nie do zniesienia. Ale ci, którzy są ciekawi świata i sądzą przynajmniej, że są w stanie przełamać jakieś tam tabu, koniecznie przynajmniej wejdźcie na stronę Plastinarium. Ona jest po niemiecku, po angielsku i po polsku. A jeśli zechcecie zobaczyć ludzi przy pracy nad takimi preparatami, pojedźcie do Guben. Potem było sporo jeżdżenia po Niemczech, sprawdzania starych kątów, jak tam się zmieniło, czy się zmieniło na lepsze, czy na gorsze. Znów muszę powiedzieć, że polska infrastruktura drogowa jest pod mnóstwem, naprawdę mnóstwem aspektów. O wiele lepsza niż niemiecka. Chociaż po powrocie do Polski i zaliczeniu najdroższej autostrady świata, czyli A2, to jest w ogóle, ja nie wiem, kto to wymyślił. Jeszcze raz wyruszyłem w stronę Gdańska. Tym razem pokierowało mnie przez autostradę A1, która zgodnie z przyzwyczajeniami, nic nie czytałem, nie słyszałem na ten temat, powitała mnie bramkami w Toruniu, gdzie pobiera się bilet, czyli jest płatny odcinek do Gdańska.
Po czym się okazało, że ten płatny odcinek, mniej więcej 160-kilometrowy, składa się z 6-kilometrowego remontu i mniej więcej 29-kilometrowego korka w obie strony. Więc się wściekłem, jak można żądać pieniędzy za to. <laughs> Wyszło na to, że zrobiłem z siebie głupa, bo nikt ode mnie nie żądał pieniędzy. W Rusocinie pod Gdańskiem trzeba było po prostu oddać bilet i bardzo myślę, że można użyć takiego sformułowania. Bliska depresji pani po prostu bierze ten bilet, otwiera szlaban. Jest jakaś bzdura. Skoro jest bezpłatne, to dlaczego nie otworzyć szlabanów? Po co kazać ludziom siedzieć w Rusocinie 7 budek było obsadzonych? Siedzieć tłumowi ludzi bez sensu, wykonując idiotyczną, bezsensowną robotę. Nie wiem, kto to wymyślił. Jeżeli jest bezpłatny, to się po prostu otwiera bramki i ludzie jadą. Nie robią się dodatkowe korki na bramkach. No ale wróćmy do samochodu. Moim wyborem jednak będzie Espace, czyli ta suwowa karoseria kombi. Poza tym technicznie identyczne auto. Nieco węższa karoseria od Rafale, ale przynajmniej ma wycieraczkę na tylnej szybie, której brak w tym samochodzie i nie można jej dokupić, sprawia, że auto nie dostanie ode mnie nigdy pełnej dziesiątki. Może jak poczekamy jeszcze na to lepsze oprogramowanie, ale nie. Brak wycieraczki, nieważne czy spowodowany oszczędnością, czy wymyślaniem jakichś ideowych powodów pod tytułem, że przecież aerodynamika spowoduje, że to będzie wyczyszczone. Samochód stał jedną noc pod drzewem i szorowanie tej ogromnej tylnej szyby trwało mnóstwo czasu, a gdybym miał wycieraczkę, to bym po prostu włączył spryskiwacz i podobnie jak w przypadku przedniej szyby, za chwilę miał przejrzystą szybę.
Dobra. Moim wyborem jest Espace z jeszcze jednego powodu. Ma nieco bardziej podatne resorowanie. Rafale zupełnie oficjalnie jest bardziej rasowym sportowcem według Francuzów, według Renault. Rzeczywiście momentami wręcz można to odebrać jako zbyt jędrne, ale absolutnie nigdy się nie zgodzę, że niekomfortowe zawieszenie. Auto po prostu nieco twardziej wybiera nierówności. Natomiast w trasie, na gorszych nawierzchniach, na bardzo złych nawierzchniach zachowuje się idealnie. Idealnie zachowuje się również system 4Control, czyli czterech kół skrętnych, który sprawia, że bardzo duże przecież auto, to jest 4,80 samochodu, manewruje jak mały kompakt na pograniczu B i C. Naprawdę zwinność tego samochodu jest wstrząsająca i nigdy nie powoduje, że kierowca odczuwa jakikolwiek brak stabilności. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze mi się tym jeździ. To jest jeden z kilku samochodów, które po pokonaniu tak długiego dystansu wciąż będę wspominać z najwyższą przyjemnością. Wciąż będę z niego bardzo, bardzo zadowolony. Istotne. Światła. On ma lepsze lampy główne od Espace'a, mimo że Espace w topowej wersji takiej samej jak tu, czyli Esprit Alpine, ma lampy matrycowe. Tutaj w Rafale są trochę inne lampy, mają więcej, znacząco więcej źródeł światła, czyli diodek w matrycy, co sprawia, że okej, gdybym nie był o tym powiadomiony, to prawdopodobnie bym nawet nie zauważył, bo Espace ma świetne światła matrycowe, ale te okazują się wręcz oszałamiające. To jest absolutna światowa czołówka. Aktywne matrycowe światła, które w nocy tak perfekcyjnie wybierają wszystko i wycinają wszystko to, co może kogoś oślepiać lub mnie jako kierowcę. W sensie, że jeżeli jest duży baner obok drogi, czy tablica informacyjna duża, Jedno i drugie może zadziałać jak ogromne lustro. Jest wycinane momentalnie oświetlenie tego fragmentu. To znaczy światło pada na tablicę informacyjną, ale w ograniczonym stopniu. A ponieważ z lampami matrycowymi aktywnymi jeździ się cały czas na długich, automatycznych, o tak jak tutaj widać, to bardzo łatwo można dostrzec, czy coś dostaje całą wiązkę światła, czy tylko kawałek. Świetnie. Świetnie również się spisuje Harman Kardon Audio. Warto o tym wspomnieć jako swego rodzaju ciekawostce, że tutaj są wstępne nastawy. Może mi się to uda znaleźć, nie pamiętam gdzie to było. Ach, tu. Tu są, o, wstępne nastawy, które określono jako studio, koncert, podcast, immersion i klub. I te wstępne nastawy, 5 nastaw, podobno stworzył sam Jean-Michel Jarre. Dla młodszych widzów no jest to człowiek, który rozpoczął światowy marsz muzyki elektronicznej, czysto elektronicznej, komputerowej. Twórca wielu wspaniałych przebojów tego typu muzyki. Co jeszcze? Chciałbym, żeby ten fragment, czyli zamek umożliwiający dostęp do schowka w podłokietniku, był w trochę innym miejscu albo czymś obity, bo opierając łokieć trafiamy dokładnie w to. A już teraz tak zupełnie od czapki chciałbym, żeby tak elegancki, tak wysmakowany, tak świetnie przemyślany samochód dostał już trochę lepszy kluczyk, bo tak zwana karta, która umożliwia bezkluczykowe otwieranie i uruchamianie, no wygląda tandetnie. To jest tani, leciutki plastik. Trochę naciągane, ale to mi przeszkadza. Naprawdę mi przeszkadza, biorąc pod uwagę, że przez 3000 kilometrów w tym samochodzie nic mi nie zatrzeszczało, nie zaskrzypiało. Wszystko było niezwykle wysokiej jakości. Mówię tutaj również o materiałach, które mnie otaczają.
Tak, zdecydowanie to lub Espace lub Austral. To są samochody, które z czystym sumieniem każdemu mogę polecić. Ja jestem zachwycony. Dziękuję, do widzenia.